Dzień dobry, drogie raki, witam Was serdecznie na Waszym czytaniu. Moi drodzy, będziemy sprawdzać, co u Was, jeśli chodzi o energię na listopad. Będziemy sprawdzać energie ogólne, też będą rady, blokady, wyzwania, jak w ogóle będzie się toczył ten miesiąc dla Was. Pamiętajcie o tym, że czytanie jest ogólne, nie będzie rezonowało ze wszystkimi. Weźcie tylko to, co jest dla Was, to, co jest wspierające, resztę zostawcie, to są pewnie informacje dla innych osób. Jeśli znacie swoje ascendenty bądź inne miejsca w horoskopie, to Was też zachęcam do oglądania innych czytań i do posłuchania, być może tam będą dla Was też wskazówki. Ok, drogie raki, biegniemy do Waszego czytania, do tego, co w lutym dla Was się wydarza. I teraz tak, Wasza energia ogólna, karta gwiazda. Zobaczmy, jakie są Wasze blokady na ten miesiąc luty. Rycerz mieczy. Jakie są dla Was wyzwania? Trójka denarów. Ok. Jaka jest dla Was rada i ostrzeżenie? Na to będziemy patrzeć już pod koniec czytania. I zobaczmy, jak w takim razie te energie w lutym będą dla Was przebiegać, co tutaj się będzie wydarzać. Trójka mieczy, wieża, paź buław, piątka kielichów i kochankowie. Ok. Ja jeszcze dopowiem te karty i zaraz będziemy sobie interpretować. Dobra, moi drodzy, zacznijmy najpierw od energii ogólnych, od tego, co się pokazuje, a potem będziemy tematycznie przechodzić przez luty. Energia gwiazdy, energia mówiąca przede wszystkim o zdrowieniu, o nadziei i też o takiej energii oczyszczającej i poniekąd też gwiazda często mówi o tym, że jesteśmy w jakimś kierunku prowadzeni.
Że to, co się wydarza, wydarza się rzeczywiście dla nas, bo jest jakiś plan, jest jakaś droga, którą musimy przejść. No i to jest taki moment, gdzie zatrzymujemy się na tej drodze, poświęcamy sobie trochę czasu, poświęcamy też czas na oczyszczenie, na zadbanie o siebie, o swoje wnętrze. I jesteśmy tutaj pełni nadziei, że jutro będzie nowy, lepszy dzień, tak? Jeśli chodzi o wszelkiego rodzaju blokady, możecie mieć do czynienia z jakąś osobą z trygonu powietrza, bliźnięta, waga, wodnik. To może być ktoś młodszy od Was, ktoś, kto powiedzmy sobie jest natarczywy, być może przykry w obyciu, kłótliwy, szuka zaczepki, pojawia się znikąd, atakuje, ale to też może być karta, która wskazuje na to, że macie problem z tego typu komunikacją. Kiedy trzeba powiedzieć dość, postawić granicę albo coś w zasadzie odpowiedzieć, tak? Skomunikować się, skonfrontować. O, właśnie bardziej tego słowa szukałam. Skonfrontować z tą energią, no to wtedy możecie właśnie spotykać się z blokadami. Trójka denarów mówi o tym, że wyzwaniem będzie praca, współpraca, budowanie fundamentów, wznoszenie się na wyższy poziom, rozwijanie swoich umiejętności, kompetencji zawodowych, ale też wznoszenie na wyższy poziom relacji bądź współpraca w relacji, tak? Tutaj pojawiają się takie aspekty. Wyzwaniem jest też fakt, że niektórych z Was energia zaprasza do wejścia trochę znowu w rolę ucznia, niezależnie na jakim etapie życia jesteście i niezależnie w którym miejscu życia jesteście. Czasami tak jest, że musimy zrobić dwa kroki do tyłu i spojrzeć jeszcze gdzieś, zdobyć dodatkową wiedzę, czegoś się douczyć, bądź też po prostu mi się bardzo silnie ta karta kojarzy z taką pokorą, z przyjęciem tego, że może nie wiemy wszystkiego najlepiej, niezależnie od tego, jak bardzo jesteśmy doświadczeni. Więc to będzie dla Was wyzwanie. I teraz przechodząc tutaj przez te karty, zaczniemy od singli, potem przejdziemy przez związki i relacje, a na samym końcu omówimy sobie sytuację w pracy. Pojawia mi się, nie ukrywam, w pierwszych dwóch kartach ból serca i jakiś zwrot akcji. Ten zwrot akcji może wystąpić na samym początku lutego, bądź też już wnosicie tą sytuację do lutego, więc weźcie to, co rezonuje. A skąd to się wzięło? No to się wzięło stąd, przynajmniej tak karty pokazują, że co najmniej jedna z osób była mniej dojrzała niż druga, nie była gotowa. Tutaj brak jest tej samej wibracji. Mamy królową z paziem.
Do tego, żeby budować wspólną relację dojrzałą, żeby budować fundamenty. I prawdopodobnie jesteście po rozstaniu albo jesteście w trakcie separacji lub są też jakieś sytuacje trzecie. Sytuacja trzecia to może być praca, konflikt, wszystko to, co rozdziera serce, co sprawia, że nie możemy się spotkać w połowie drogi. I wydaje się, moi drodzy, że tu nie bardzo jest jak i co budować, więc to rozczarowanie dla Was będzie dosyć duże i dosyć mocne. Jeśli jeszcze nie nastąpiło, bo tak jak mówię, no niektórzy już wchodzą z tą energią. To oczywiście może być też energia jeszcze, która płynie sprzed kilku miesięcy i nadal gdzieś tam wybrzmiewa, jeśli nadal czujecie ból serca, jeśli nadal się oswajacie z tym, co się wydarzyło w przeszłości. Równie dobrze mogliście nie być w związku, bo niektórzy z Was byli w związku i się rozstali, niektórzy po prostu jeszcze na bardzo wczesnym etapie relacji, w ogóle znajomości. Być może rozczarowaliście się sromotnie, bo tutaj były nadzieje na to, że zbudujemy coś, albo przynajmniej jednej ze stron bardzo zależało, natomiast nie było na czym tak naprawdę budować. I to rozczarowanie równie dobrze może być właśnie tą wieżą i tym bólem serca. Natomiast pojawia nam się, słuchajcie, paź buław i bądźcie ostrożni, dlatego że ten paź buław pojawia nam się z kartą cesarza. Może być tak, że pojawi Wam się w lutym osoba, która jest w związku małżeńskim, bądź też ma inną stałą relację, ale chce troszkę zabawy, flirtu, romansu. Uważajcie bardzo na tą energię, dlatego że nie wiem, czy to jest ta sama osoba. Wydaje mi się, że nie, że to jest tutaj zupełnie inna energia jednak niż to, co się działo, niż to, co się dzieje w tych kartach. Więc przychodzi ktoś, kto chce przygody, chce się bawić, dobrze się czuć. I znowu możecie się tym rozczarować, bo zdacie sobie sprawę z tego, że tu nie ma wzajemności, tu nie ma wspólnego dawania i brania. Nie ma balansu i równowagi. W ogóle chodzi Wam o coś zupełnie innego. Dla wielu z Was tak jest. Oczywiście tutaj energie mogą się odwracać, więc jeśli to Wy jesteście paziem buław, to odwróćcie też sobie to czytanie.
Finalnie trzeba będzie też podjąć jakąś decyzję. I tutaj nam się pojawia karta kochanków. Karta kochanków bardzo często mówi o trójkącie. Bardzo często mówi o tym, że właśnie mamy do czynienia z osobą, która jest już gdzieś zaangażowana. Zdajcie się tutaj na intuicję. Niech ta arcykapłanka Was poprowadzi. Teraz w ogóle myślę, drogi single, że to jest czas skupienia się na Was, na Waszej odbudowie. Jeśli czujecie, że to jest Wasz temat, jeśli czujecie, że to jest Wasze czytanie, to teraz w ogóle nie byłoby wskazane, żebyście zapraszali kogokolwiek do swojego życia. Musicie się najpierw troszeczkę poskładać z tych niskich energii, bo też przyciągacie niskie energie, jako że jesteście na właśnie takowych. Także tu w karcie gwiazdy ważne jest, żeby poświęcić sobie czas. Zobaczymy jeszcze zaraz, co będzie w Radzie i w ostrzeżeniu. Tam być może też będą dla Was istotne właśnie informacje. Jeśli chodzi o związki i relacje. No, padło jakieś zaufanie, mam wrażenie. Jeśli jeszcze nie padło, to być może padnie. Jakieś zaufanie, poczucie, że mogę na tobie polegać, poczucie, że jesteś, nie wiem, odpowiedzialny, odpowiedzialna, że dbasz o dzieci, że dbasz o dom, o rodzinę, o finanse, o podstawowe zadania. Tu się przelewa, słuchajcie, szklanka. Niekoniecznie ta padająca wieża musi mówić o tym, że koniec, nie ma związku, rozstajemy się, nie ma relacji, rozwód, od razu już. Niekoniecznie. Ale to przelanie się szklanicy i tej goryczy jest na tyle istotne, że rzeczywiście będzie tutaj tąpnięcie w tej relacji, jakiekolwiek relacje tworzycie. I znowu cesarz mi się pojawia tutaj w zestawieniu z paziem buław. Brak powagi, brak poważnego podejścia do pewnych rzeczy, brak poczucia odpowiedzialności. Nie wiem, czy jesteście energią żeńską czy męską. Pamiętajcie, że w kartach tarota nie ma czegoś takiego jak płeć, tylko jest energia męska i żeńska i każdy z nas ma i energię męską, i energię żeńską, więc weźcie tą część, która czujecie, że jest wasza. Natomiast tutaj rzeczywiście jest brak takiego poważnego podejścia do sprawy. Zresztą sytuacja może się dziać już któryś raz z rzędu. Wiecie, i to może być tak, że raz się upiekło, drugi raz się upiekło, a to pewnie trzeci i czwarty też się upiecze. Otóż no nie. I tu jest nie tylko żal, ale tak naprawdę potrzeba wprowadzenia właśnie tego balansu i równowagi w waszą relację. To jest też karta kochanków, która mówi o partnerstwie, o unii. Zakasujemy oboje rękawy, pracujemy wspólnie, mamy partnerstwo w tej relacji. To nie jest tak, że wszystko ma spadać na mnie, albo to nie jest tak, że ty się możesz bawić, a ja tutaj będę zasuwać, tak? Tu rzeczywiście musimy podjąć bardzo istotne decyzje. Nie tylko mądrość i intuicja arcykapłanki będzie Was do tych decyzji prowadzić, ale też Ona pozwoli Wam przyjrzeć się tej relacji i temu związkowi troszeczkę głębiej. I tu możecie tych decyzji jeszcze nie podejmować wcale z końcem lutego, tylko może być tak, że będziecie potrzebowali czasu na zastanowienie się, co dalej. O tym też może mówić arcykapłanka, że wcale nie będziecie rozmawiać, komunikować już tych decyzji. Możecie być zmęczeni zresztą tym, co się tutaj wydarza, takim brakiem sensownych rozmów. Zresztą to też mamy w blokadzie i w wyzwaniu. Brakiem współpracy, brakiem bycia w tym samym miejscu, czy jakimś takim bardziej odpowiedzialnym podejściu do sprawy. I możecie już wcale nie chcieć rozmawiać, ile ułożyć się z tym, co teraz trzeba zrobić faktycznie i rzeczywiście. Więc troszkę raczki wyglądacie mi jako takie znaki zodiaku, których ja bym się osobiście bała <laughs> w tej sytuacji. Słuchajcie, nie ma nic gorszego niż milczenie w relacji, kiedy wiadomo, że jedna ze stron gdzieś tam nawaliła i nagle następuje cisza i w zasadzie to nie wiadomo, co będzie <laughs> jutro, kiedy się obudzimy, czy pojutrze, czy po pojutrze, a jak cisza jeszcze do tego trwa za długo, to już w ogóle nie wiadomo, czy te papiery rozwodowe są, czy nie są. Ja się, przepraszam Was, moi drodzy, bo ktoś może przechodzić poważną sytuację, a ja tutaj się podśmiechuję, ale tak naprawdę to wcale nie jest mi do śmiechu, tylko myślę sobie, że będziecie właśnie w takim stanie, tak? Będziecie w takiej energetyce, która już mówi, nie chcę właśnie rozmawiać, nie chcę dyskutować. Potrzebuję już teraz mieć jakieś decyzje podjęte. Jeśli chodzi, moi drodzy, o sprawy zawodowe, coś tutaj się walnie w tej wieży i jest duże prawdopodobieństwo, że coś się zadzieje w organizacji, w miejscu pracy, w której jesteście obecnie. Może to być związane ze stabilizacją, może być związane z płynnością finansową, bądź z nagłym jakimś odejściem istotnej, ważnej osoby na stanowisku kierowniczym, być może też osoby, która spinała tutaj pewne rzeczy albo była jakąś kluczową. I tak naprawdę to, co mówią karty, to, że ta sytuacja troszeczkę się pogorszy u Was w organizacji w związku z tym. Niezależnie, czy chodzi o finanse, czy o odejście jakiejś osoby. I będzie tutaj trzeba w pierwszym momencie odłożyć emocje na bok i podejść do sprawy logicznie. Czyli jak poczujecie, że Wam się trzęsie Wam się grunt pod nogami, to karty zachęcają, tylko nie wpadaj w panikę, nie dramatyzuj i nie histeryzuj, tylko spokojnie, przyjmij to na chłodno. Dzieje się, nie masz na to wpływu. Nikt z nas nie ma wpływu na wieżę. Po prostu to jest coś, co wydarzyć się musiało z jakiegoś powodu, bo tutaj coś źle było zbudowane na złych i niewłaściwych fundamentach. Teraz mamy Osobę, która poniekąd albo próbuje zażegnać ten kryzys, albo próbuje w jakiś sposób zapanować nad sytuacją, ale kompletnie, kompletnie tej osobie to nie wyjdzie. Może zacząć pajacować, może po prostu nie wzbudzić autorytetu odpowiedniego. Być może przyjdzie z jakimś komunikatem, ale nawet jeśli to nie będzie brak autorytetu, to ten komunikat to będzie za mało. Ta informacja to będzie taka spłycona na maksa, że nic z niej tak naprawdę nie będzie wynikało. Może się ta sytuacja odbić na Was finansowo, więc uważajcie, dlatego że tutaj jest sygnał, że niektórzy z Was będą się zastanawiać, czy nie tąpnie to na płynność finansową, czy na pewno mogą czuć się bezpiecznie, czy możecie czuć się bezpiecznie w miejscu pracy, czy na pewno zostaną wypłacone jakieś pensje, albo czy macie nadal wsparcie w zarządzie czy kierownictwie, czy coś tutaj zbyt mocno też nie wpłynie na Waszą pozycję, czy nie zostaniecie przy okazji też zwolnieni. No tutaj tego typu wątpliwości się zaczną. I karta arcykapłanki i kochanków tak naprawdę znowu mówi o tym, żebyście się zastanowili nad dwiema opcjami. Po pierwsze, niektórzy z Was mogą chcieć zmienić rodzaj umowy i możecie chcieć przejść z umowy o pracę na umowę B2B albo jakiś rodzaj współpracy, niekoniecznie na etat. Natomiast też mi się tutaj pojawia możliwa decyzja o w ogóle zmianie pracy bądź wejściu z kimś w spółkę. I niekoniecznie to są te osoby, które się mi tutaj pojawiają. Czyli mówimy tutaj być może o jakichś nowych możliwościach zawodowych albo poszukiwaniu nawet nowych możliwości. I tutaj znowu zdajcie się na intuicję, dlatego że intuicja definitywnie Was dobrze poprowadzi, odpowie Wam, co robić w tej sytuacji i jak dalej działać. Przejdźmy od razu do rady i ostrzeżenia, bo to też będzie dla Was informacja, co dalej robić. W radzie mamy króla buław, w ostrzeżeniu mamy wisielca. Na pewno mamy informację, zacznę od ostrzeżenia, żebyście nie zwlekali z podejmowaniem decyzji. To nie jest czas na to, żeby przesuwać sprawy w czasie. Wręcz odwrotnie. Nad pewnymi rzeczami oczywiście trzeba się zastanowić, bo zmienia się dosyć mocno sytuacja, ale nie traćcie tego czasu. I uważajcie też na przyciąganie takich pewnych spraw w sposób życzeniowo, na zasadzie, a może się ułoży, a może za miesiąc, dwa okaże się, że w zasadzie to się nic nie stało. Bo Możecie po prostu ten czas, który jest Wam dany, żebyście znaleźli rozwiązanie, odpowiedzi i podjęli pewnego rodzaju decyzję, może Wam uciec między palcami. Król buław jako rada mówi przede wszystkim działaj. Działaj odważnie, pewnie. Tutaj jest też informacja być może o jakiejś osobie z trygonu ognia, baran, lew, strzelec. Być może ta osoba udzieli Wam dobrej rady. To jest raczej osoba dojrzała w okolicach 40, <clears throat> która już ma jakieś tam swoje doświadczenia. To jest też lider, osoba, która, wiecie, po prostu pcha ten cały wózek i ma w sobie dużo iskry, pasji, charyzmy, magnetyzmu, po prostu wie, co robić. Więc może macie taką osobę w otoczeniu i warto jest skorzystać z jej rady. Jeśli nie, to jest energia, którą Wam zalecają karty, żeby przejąć właśnie inicjatywę i działanie, wejść w rolę króla buław, wejść w rolę osoby działającej, nie zastanawiającej się za długo, nie wycofującej się też z pewnego rodzaju konfrontacji czy trudnych sytuacji. Tu nie ma przestrzeni na chowanie głowy w piasek. Tu trzeba podejmować konkretne decyzje i działania. Dobrze, drogie raki, to wszystko, co mam dla Was, jeśli chodzi o miesiąc luty. Trzymam bardzo za Was kciuki. Niech się dzieje, niech się darzy, moi drodzy. Szczęśliwie to jest tylko miesiąc. Szybko zleci, naprawdę. I zaraz będziemy w marcu. I oczywiście, jeśli jesteście zainteresowani śledzeniem kanału, zapraszam Was do subskrypcji, do aktywacji dzwoneczka, jeśli chcecie dostawać informacje o aktualnych filmach i o tym, co się wydarza na kanale. Zapraszam Was też do czytań prywatnych, jeśli jesteście zainteresowani. Wszystkie informacje znajdziecie w opisie do filmu, tam też znajdziecie link do strony, gdzie możecie zapoznać się z usługami. Jeszcze raz trzymam za Was bardzo, bardzo mocno. Do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Trzymajcie się tam.